Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jak przeprowadzić reset do ustawień fabrycznych telefonu DOOGEE Blade dwadzieścia Max. Na początku przechodzimy do ustawień. Teraz zjeżdżamy w dół do zakładki System. W tym miejscu zjeżdżamy sobie w dół do opcji resetowania, a następnie wybieramy opcję Wykasuj wszystkie dane, przywróć dane fabryczne. Tu wybieramy sobie usuń wszystkie dane. Wybieramy jeszcze raz usuń, usuń wszystkie dane i czekamy, aż nasz telefon uruchomi się ponownie. I jedyne, co będziemy musieli zrobić, to wykonać pierwszą konfigurację telefonu. Oczywiście trzeba pamiętać, że przed wykonaniem tego typu y, kroków no, najlepiej wykonać kopię zapasową swojego telefonu, chyba że mamy włączoną oczywiście automatyczną kopię zapasową, wtedy nie musimy takich rzeczy wykonywać. Ale jednak jeżeli ktoś chciałby zachować swoje zdjęcia, kontakty, es em esy i tak dalej, a nie ma kopii zapasowej, no to bardzo dobrze by było, aby wykonać taką kopię zapasową. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle, ja się żegnam, cześć!